Czym jest Grupa Mocy i dlaczego to ważne, żeby takową posiadać, jeżeli chcesz się rozwijać w jakimkolwiek obszarze Twojego życia, czy to w sprawach życia rodzinnego, czy w Twoim biznesie, czy na przykład w zdrowym stylu życia. Czym jest Grupa Mocy? O tym dzisiaj zapraszam. Przez pierwsze lata prowadzenia przeze mnie firmy Domowe Zawirowania większość osób, od których się uczyłam, jak to w ogóle robić, to były osoby z zagranicy, głównie z USA. I w niektórych programach, w których brałam udział, była szansa poznać różnych innych przedsiębiorców, jakby nawiązać jakieś relacje. Natomiast muszę powiedzieć, że ja miałam wtedy trochę takie poczucie, że my nie działamy na tych samych rynkach, w sensie, że jednak ja działam wyłącznie na rynku polskim, żadna z tamtych osób, które uczestniczyły w tamtych programach, nie działa na rynku polskim, więc chociaż zawiązywały się jakieś pojedyncze takie relacje, powiedzmy koleżeńskie, to bardzo mało było takich relacji, które mogłabym powiedzieć, że były naprawdę takie mocno wspierające w temacie tego, jak ten biznes prowadzić, żebyśmy sobie nawzajem pomagali, żebyśmy mieli szansę ze sobą pogadać, spotkać się, bo ja ciągle gdzieś z tyłu głowy miałam to, że i tak jednak pracujemy w trochę innych okolicznościach, innych warunkach, tu trochę inaczej trzeba te rzeczy wdrażać tutaj u nas w kraju niż w innych miejscach i przez pewien czas nie miałam za bardzo osób ze świata biznesu, które byłyby dla mnie takim mocnym wsparciem. I to się zmieniło całkiem niedawno. Kilka różnych czynników na to się złożyło, między innymi fakt, że dołączyłam do towarzystw biznesowych, gdzie poznałam naprawdę sporo różnych fajnych osób, takich, które są właśnie przedsiębiorcami, które mają podobne wartości do moich, jakby nadajemy na podobnych falach. I pamiętam jedną z pierwszych rozmów z jedną z tych osób, gdzie po prostu gdzieś tam rozmawialiśmy o różnych rzeczach, trochę biznesowo, trochę rodzinnie i ja w pewnym momencie mówię, wiesz co, prawdopodobnie nie wiesz nawet, co to takiego jest, ale muszę powiedzieć, że zaliczam Cię do mojej nieformalnej grupy mocy. I wtedy też wytłumaczam tej osobie, czym jest w ogóle grupa mocy i chcę to samo teraz zrobić dla Ciebie, bo ten moment, w którym ja naprawdę zaczęłam tworzyć grupę mocy, taką biznesową, tutaj dla mnie, taką, z którą jestem w stałym kontakcie, z którą się widujemy, co prawda aktualnie głównie online, ale jednak piszemy do siebie, jakby zostawiamy sobie wiadomości, przegadujemy różne trudności, które przeżywamy, wspieramy się nawzajem. To był moment, w którym bardzo dużo zmieniło się w tym, jak ja prowadzę swój biznes i dużo szybciej zaczęłam różne rzeczy robić, wdrażać, uczyć się, bo w końcu miałam wokół siebie ludzi, którzy mi w tym towarzyszą. No to właśnie, czym jest w takim razie ta grupa mocy?
Otóż to pojęcie jest z takiego narzędzia, które szczegółowo uczę w moim kursie Małżeński Starter. To narzędzie nazywa się prawa ręka, lewa ręka i ono mówi o tym, że ludzie w naszym życiu dzielą się na takie dwie główne grupy. Jedną z tych grup jest właśnie grupa mocy. Grupa mocy to są osoby, które tak jak Ty są na drodze rozwoju w jakimś konkretnym obszarze Twojego życia. To może być właśnie, że to są osoby, które tak jak Ty chcą uczyć się, jak budować relacje małżeńskie, albo relacje rodzicielskie, albo po prostu rodzinne. To mogą być osoby, które tak jak Ty są jakby wkręcone w uczenie się, jak budować, jak tworzyć swój biznes, jak prowadzić swoją firmę. Ale to mogą być też osoby na przykład, które tak jak Ty chcą prowadzić zdrowy styl życia i chcą się tego uczyć i są aktywnie w to zaangażowane. Albo takie, które, nie wiem, chcą uczyć się, jak ćwiczyć i chcą się do tego motywować. Czyli to mogą być różne obszary Twojego życia, natomiast generalnie to są osoby, które tak jak Ty są zaangażowane i aktywnie podejmują aktywne działania po to, żeby się uczyć, nowe umiejętności zdobywać, nową wiedzę, żeby zmieniać siebie, jakby coś nowego u siebie w swoim życiu wdrażać w tym konkretnym obszarze, o który w danej chwili Ci chodzi. I grupa mocy to jest coś, ja bym powiedziała, obowiązkowego na naszej drodze rozwoju. Ta grupa mocy nie musi być bardzo duża, tak naprawdę bardzo często to może być jedna konkretna osoba, o której można by było nazwać, że jest naszym, jak to po angielsku mówią, accountability partner, czyli taka osoba, która pomaga nam pozostać na tej drodze, na której chcemy być, a my to samo robimy dla niej. Natomiast ja naprawdę widzę, że posiadanie takiej grupy bardzo przyspiesza Twoją drogę w danym obszarze, o który Ci chodzi, w którym chcesz osiągnąć nowe rezultaty. No po prostu jak strzała zaczynasz pędzić do przodu, dlatego że zaczynasz się otaczać ludźmi, którzy chcą to robić razem z Tobą, którzy Cię motywują, którzy Cię zachęcają, którzy dają Ci wskazówki, którzy Cię podpowiadają, inspirują. Kiedy upadniesz, to pomagają Ci wstać, kiedy trzeba, to tam Cię, jak to mówią, kopną w tyłek, żeby Cię troszeczkę popchnąć do przodu. Czyli jakby towarzyszą Ci na tej drodze i Ciebie po prostu wspierają w całym tym procesie. Dlaczego to jest tak ważne, żeby taką grupę mieć? Otóż rozwój ma to do siebie, że jest czymś trudnym, a przynajmniej, że przychodzą takie momenty, że mamy dość, że nie wiemy co dalej, że mamy ochotę tylko załamać ręce, że mamy wrażenie, że ta góra, która przed nami stoi, jest tak wysoka, że my nigdy tam nie wejdziemy, że po prostu już nie mamy siły, że to, co doświadczamy w tej chwili, jest tak trudne, tak obciążające, że już po prostu nigdy więcej za to się nie wezmę. Czyli, że są, to nie jest zawsze, tak, ale że przychodzą takie momenty dla każdego z nas, kiedy po prostu mamy ochotę już to wszystko rzucić. I wtedy na pomoc bardzo często spieszą osoby z naszej grupy mocy, z którymi możemy się podzielić wątpliwościami, które możemy opowiedzieć o tym, co jest dla nas trudne. I one właśnie nas podtrzymają, zmotywują, one pomogą nam znaleźć światełko w tunelu, one nam potowarzyszą w tym najtrudniejszym, najbardziej ciemnym momencie. A czasami, jeżeli na przykład są trochę dalej na tej drodze, to nas po prostu złapią za rękę i podciągną trochę na tej górze, która wydawała się taka ogromna. Czyli grupa mocy pomaga nam, ona nie jest jakby gwarantem, ale pomaga nam rzeczywiście pozostać na tej drodze rozwoju, na której chcemy być. I teraz dochodzimy do, mam poczucie, sedna sprawy. Otóż wiele osób, kiedy słyszy, jak ja opowiadam o grupie mocy, to od razu się właśnie rodzi taka myśl, o kurczę, naprawdę chciałabym mieć, czy chciałbym mieć taką grupę. I zaczynamy czekać. Czekać, aż ta grupa się znajdzie, albo zaczynamy narzekać wewnątrz siebie albo na głos, no nie, ja po prostu nie znam takich ludzi, ja po prostu nie mam wokół siebie takich osób. I to jest coś, co na pewno nie doprowadzi Cię do tego, że ta grupa mocy się pojawi. Dlatego, że grupa mocy to nie jest coś, co ktoś Ci wręczy, po prostu powie, proszę, to jest Twoja grupa mocy, ciesz się, że ją masz, uciesz się tym prezentem. To nie jest prezent. Grupa mocy to jest coś, co Ty musisz zbudować. A budowanie grupy mocy wymaga Twojego wysiłku, energii, czasu i zaangażowania, a czasami nawet pieniędzy, na przykład po to, żeby po prostu gdzieś pojechać i się spotkać z kimś, tak? Bez tego nie da się tej grupy zbudować. Ona sama nie przyjdzie, ona sama się nie pojawi, to musi być Twój wysiłek. Jeżeli więc bierzesz swój rozwój w jakiejkolwiek dziedzinie, czy w biznesie, czy właśnie w rodzinnym życiu, na poważnie, to weź na poważnie też to, co dzisiaj mówię i zacznij budować swoją grupę mocy. Zacznij wokół siebie budować relacje, które będą w taki sposób Cię wspierały, jak dzisiaj Ci o tym opowiadam. No to w takim razie, gdzie znaleźć takie osoby do grupy mocy? Pierwszy krok to jest taki, po prostu rozejrzyj się wokół siebie. Może tak naprawdę, wbrew temu, co Ci się wydawało, masz obok siebie osoby, które mogą stać się taką grupą mocy, tylko po prostu do tej pory nie znałaś, nie znałeś tego pojęcia i nawet Ci to nie przyszło do głowy. Ja mam taką osobę, która była po prostu najpierw moją przyjaciółką, a później jakby to się jeszcze rozszerzyło na to, że stałyśmy się dla siebie nawzajem grupą mocy. Także jak najbardziej jest to realne i możliwe. Po prostu rozejrzyj się, otwórz szeroko oczy i sprawdź, co się dzieje. Drugie miejsce to jest, jeżeli uczestniczysz w jakichś kursach online, czy w jakichś szkoleniach, czy zresztą nie tylko online, tak? Oczywiście na żywo też, to moje doświadczenie jest takie, moje doświadczenie osoby, która prowadzi tego typu kursy jest takie, że nieomal każda osoba, która bardzo aktywnie zaangażowała się w udział w danym szkoleniu albo kursie, dość szybko znalazła sobie kogoś do grupy mocy, albo takiej dwuosobowej, albo nieco większej. I mam właśnie też takie doświadczenie, szczególnie po takim moim 9-tygodniowym programie Family That Works, gdzie pracowaliśmy bardzo mocno, bardzo intensywnie i było kilka takich osób, które naprawdę bardzo mocno były zaangażowane i one po prostu wspólnie stworzyły grupę mocy, która przetrwała już wiele miesięcy i działa i pracuje i cały czas gdzieś tam nawzajem się te osoby wspierają. Czyli jeżeli bierzesz udział w jakichś kursach, szkoleniach, czy na żywo, czy online, im bardziej aktywnie będziesz brać udział, tym większe prawdopodobieństwo, że Tak jakby przyciągniesz też do siebie osoby, które będą chciały z Tobą ten kontakt utrzymać dalej, bo będą widziały Twoje zaangażowanie, to kim jesteś, będą mogły poznać Ciebie też lepiej jako człowieka, będą mogły sprawdzić, czy na podobnych falach jakby nadajecie i będzie można zdecydować, czy chcemy kontynuować po prostu to, co się działo tutaj na kursie, czy my chcemy sobie nawzajem jeszcze dalej w tym pomagać. Natomiast tu zawsze jest ten element Twojej aktywności, po prostu to Ty musisz też podjąć jakieś konkretne działania, nawet na zasadzie po prostu zapytania jakiejś konkretnej osoby, albo na przykład, czyli albo ktoś do Ciebie przyjdzie i będzie wiadomo i będzie widać, że on jakby lgnie i chce z Tobą utrzymywać kontakt, albo to Ty będziesz osobą, która wyjdzie do kogoś i napisze, i się odezwie i zacznie się ten kontakt po prostu stopniowo budować. Kolejnym miejscem, w którym można znaleźć taką grupę mocy, to są po prostu moje <laughs> szkolenia, czy moja po prostu grupa na Facebooku. Nawet na bezpłatnych moich wyzwaniach, które ja prowadzę, od czasu do czasu dochodzi do tego, że formują się właśnie takie grupy mocy, że ludzie nawzajem się poznają i tak jak mówię, to jakby znowu jest ta sama zasada zachowana, że te, które bardziej aktywnie uczestniczą, po prostu stopniowo zaczynają się nawzajem wspierać, spotykać, później rozmawiać ze sobą, pisać do siebie. Czyli może być to po prostu moja grupa na Facebooku, Rodzina Przedsiębiorcy pod lupą, albo udział w jakimś kursie, w jakimś wyzwaniu i po prostu aktywne uczestnictwo w tym, co się dzieje. W przypadku mojej pracy też doszło do tego, że w niektórych miastach ludzie zaczęli się po prostu spotykać ze sobą, trochę próbując zachować te zasady, którymi kierujemy się w czasie moich kursów. Znam też grupę mocy, która na przykład przerabia mój małżeński starter wspólnie, po prostu rozkładając sobie na dłuższy okres czasu te treści i rozmawiając o nich, uzupełniając je też na przykład o treści od innych różnych osób, z książek od innych autorów i rzeczywiście dzieląc się na bieżąco tym wszystkim, co się dzieje. Czyli są różne możliwe opcje, natomiast myślę, że już to widzisz, kluczem do sukcesu jest Twoja aktywność. Czyli po prostu nie czekaj, aż coś się wydarzy, nie czekaj, aż osoby same do Ciebie zaczną walić tłumami i po prostu pukać Twoje drzwi z prośbą, czy zostaniesz moją grupą mocy. Tylko po prostu zacznij przyglądać się też różnym osobom, które masz wokół siebie, albo które właśnie biorą udział, tak jak Ty, w różnych wyzwaniach, kursach, spotkaniach, albo na przykład jeżeli jesteś aktywna, aktywny w jakiejś grupie na Facebooku, to może tam są takie osoby. I w moim wypadku większość tego typu grup to były takie sytuacje, że po prostu ja kogoś poznałam w jakimś miejscu, dobrze nam się ze sobą rozmawiało, okazało się, że coraz więcej wspólnych tematów, że kiedy wchodziliśmy na przykład na tematy biznesowe, to w ogóle mogliśmy rozmawiać bardzo długą ilość czasu. I ja po prostu zaczęłam dbać o to, żeby podtrzymywać ten kontakt i zazwyczaj też dochodziło do takiej sytuacji, że w końcu jakby bardziej sobie formalizowaliśmy i ustaliliśmy, dobra, to może po prostu spotykajmy się regularnie co 2 tygodnie i ze sobą przegadujmy różne sprawy.
I takie tak jakby oddolne inicjatywy w moim wypadku najlepiej działają, to mi przynosi zawsze najwięcej tak jakby radości, korzyści i to jest taki najlepszy sposób w moim wypadku budowania grupy mocy. Natomiast Ty też potrzebujesz znaleźć swój własny, ale tak jak mówię, kluczem jest Twoje zaangażowanie, Twoja aktywność i nie czekanie, aż coś się wydarzy. I ja wiem, że teraz są osoby, które pomyślą, nie, ale ja jestem taka, nie wiem, wycofana, że ja jestem nieśmiała, że mi jest trudno nawiązywać kontakty. Oczywiście, że są osoby, którym przychodzi to łatwiej, a są też takie, które przychodzi to trudniej. Natomiast, no, niestety albo stety, ale nic ważnego, pięknego i wyjątkowego w naszym życiu zazwyczaj nie dzieje się tak zupełnie samo, że po prostu nagle przychodzi piorun z jasnego nieba i nam spada wielki prezent. Po prostu potrzebujemy czasami podjąć działanie, nawet jeżeli ono nie jest proste. I jeżeli uznasz, że to jest coś dla Ciebie i że naprawdę warto, to po prostu zdecyduj, co chcę zrobić, jakie konkretne działania chcę podjąć, żeby zacząć tę grupę mocy budować. Jeżeli te treści były dla Ciebie ważne, pomocne, zostaw kciuk, subskrybuj, może komentarz i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!